Ta piękna przypowieść zaczęła się całkiem niedawno. Pierwsze uczucie zrodziło się wraz z zobaczeniem przeze mnie nowej kolekcji NeoNail Delicious, którą stworzyła Joanna Krupa. A że Asia jest zarąbista i kolory przenajsłodsze na świecie, to wiedziałam, że właśnie nastała ta chwila. Od dawna planowany pomysł na zdobienie właśnie ujrzy światło dzienne. Idealny gradient z rogiem jednorożca. No dobra, można już kończyć tę bajkę i zacząć tutorial. Wybrałam cztery kolory z nowej kolekcji, które idealnie w siebie przechodzą, no i przygotowałam pyłek holo i cienki pędzelek z długim włosiem. Zaczęłam od bazy na wszystkie paznokcie oraz pomalowania dużego palca dwoma warstwami słodkiego różu. Teraz przygotowałam wszystko pod ombre, a tak naprawdę gradient, bo tak fachowo mówiąc tworzymy tutaj gradient. Zaplanowałam, który palec będzie miał dany kolor i który w siebie będzie przechodzić. Boki paznokcia pomalowałam dwoma kolorami. Zawsze ten, który jest mniej intensywny lub jaśniejszy, tego wykorzystuję, można powiedzieć, troszkę więcej i z tego biorę pobrudzony w tym kolorze pędzelek do mieszania lakierów po środku paznokcia. Żeby barwy w siebie idealnie przechodziły, robię ruchy cofające i normalnie przeciągam też kolor od skórek aż po końcówkę paznokcia. Tych ruchów trzeba zrobić troszkę, ale przy pierwszym razie na pewno wyczujecie i wszystko potem już pójdzie bardzo gładko. I za każdym razem, przy każdym paznokciu powtarzam te czynności dwukrotnie, bo dwie warstwy dają pełne krycie. Każdy pazur oprócz serdecznego dostaje też na sam koniec top coat. Serdeczny będzie rogiem unicorna i na niego nakładam dwie warstwy delikatnego fioletu. Teraz przy użyciu pędzelka z cienkim, długim włosiem oraz topu maluję cienkie paski, które idą leciutko pod kątem. Utrwalam je i powtarzam czynność, by nabudować, można powiedzieć, te karby, po to, żeby były wyższe po prostu i bardziej wyraźne. Przykrywam wszystko bardzo cienką warstwą topu dry, który jest niezbędny do uzyskania efektu holo. No i pyłek holo wcieram pacynką w cały paznokieć bardzo dokładnie. Na koniec utrwalam już standardowym top coatem. No i gotowe. Jednorożce jednak istnieją. Ha! A wiecie, z czego ja jestem najbardziej dumna? Jak inspirujecie się moimi pomysłami i potem po hashtagu wrzucacie je do sieci. Ja je mogę potem wyłapać i userduszkować. Jeśli ten tutaj to dla Was za mało, to wbijajcie w playlistę, bo tam jest dużo więcej zdobień i też tematów pielęgnacyjnych. Do zobaczenia!